Hej, hej, tu Karinka i mój rowerek. Teraz tak, no Stefan kiedyś kupił ten rowerek jeszcze w Częstochowie i nie używał go. On na nim miał na kierownicy się uczyć jeździć, coś tam, ale on go tak mało raczej używa, więc ja skorzystałam. No i tak mi się dosyć spodobał. Taki jeden facet właśnie pytał, czy dlaczego tak takim małym rowerku jeździsz, byś sobie kupiła jakiś większy, czy coś takiego. No a po co mi większy? Ja jeszcze przeważnie, no do dłuższych dystansów to już mam autko, moplik jeszcze tam w garażu stoi i hulajnogę. A tak, jak tylko te 100 metrów od domu rodziców do domu Stefana, to ten rowerek jest idealny. No tak sobie tutaj jeżdżę, z tego do tego. No może to tak trochę kiepsko wygląda na takim malutkim, no ale wsio rawno. Wygląd nie jest taki ważny, a bardziej wygoda. <laughs> Co o tym rowerku jeszcze? Tak. Lepiej niż w dużym rowerze, nawet na tych krótkich dystansach bardzo działają, bardzo intensywnie pracują mięśnie nóg. I tu czuć, i tu czuć. Dosyć intensywnie się męczy człowiek, bo nie umie wyprostować nóg. No jest to trochę bardziej uciążliwe niż na takim dużym rowerze, więc dla mnie super sprawa. Też tak raz właśnie jechałam na wyścigi z Aldoną, znacie pewnie już. <laughs> Dziewczyna Stefka. Tak, jechaliśmy stamtąd i tak w sumie ona nawet nie chciała, ja powiedziała, dawaj na wyścigi, dawaj na wyścigi. Ona na zwykłym rowerze, a ja na tym. No i później, no to ona, no to dobra, no to dawaj, no to jechaliśmy. Ona krótką przewagą, ale zwyciężyła. Przyznaję to się biorę to na klatę, ale czekam na rewanż. Musimy kiedyś zrobić, o ile ona się zgodzi i Stefek, zrobimy rewanż wyścigi. Te 100 metrów od domu rodziców aż tu. Albo na, ale nie, lepiej stamtąd, bo tutaj jest lekko z górki, to lepiej stamtąd i pod górkę. <laughs> Ona na zwykłym rowerze, a ja na tym moim małym jowejku.
No to tak. Może się uda. Co wy na to, widzowie? Może chcecie widzieć wyścigi Karinka kontra Aldona? <laughs> Więc tak. Ja i mój rowerek. Jeszcze kombajn jedzie, żeby nikogo prawami autorskimi i tam innymi ten nie obciążać. Więc nagrywam na drodze. Muszę kończyć. Narka! Hej, hej, tu Karinka. Teraz tak. Ludzie przeważnie mają duże rowery i jeżdżą dużymi rowerami, tylko że tak, dużymi rowerami trzeba zrobić duże dystanse, żeby mieć odpowiedni efekt. Ja mam tutaj taki malutki rowerek i nim sobie tak jeżdżę. A żeby było bardziej ekstremalnie, to jeszcze pod taką górkę, żeby był power. Daję to przeważnie na nogi tutaj i tutaj, na wszystkie mięśnie się ćwiczą w ogóle, całe ciało. Nie jest to takie proste, takim małym, malutkim rowerkiem dla dzieci jeździć, chociaż on jest taki dosyć wytrzymały. Ogólnie ja nie lubię jeździć tyle rowerami, bo kiedyś jak byłam na przykład młodsza, to musiałam do szkoły jeździć dużo kilometrów rowerem i trochę mi się to zmierzyło. A teraz to tak właśnie, ale ten malutki rowerek to mi tak przypadł do gustu, więc nim sobie trenuję mięśnie nóg. Więc zaczynamy.
Pauza.
No.
Okej, no.
No i tak, i już jestem. I teraz akurat prawie auto jedzie, więc i auto przyjechało. Staramy się nie naruszać żadnych tam RODO, srodo. Dlatego staramy się wybierać takie momenty, gdzie droga jest pusta. I zajechałam, przyjechałam, trochę zdyszona jestem. Trochę dodaję. W ogóle, jak się tak parę razy, z 5 razy zjedzie się z górki w dół i pod górkę, no to uwierzcie mi, że kalorie lecą, a mięśnie nóg pieką. Więc tak sobie ćwiczę moim rowerkiem. Cały czas kondycja idzie do przodu. Może jeszcze tak parę dni, tygodni i nagram jakiś filmik, jak tutaj jeżdżę. No parę razy. Cak, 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 cak. No ale to jeszcze zobaczymy. <laughs> To tak, trzymajcie się.